Wyobraź sobie, że jesteś montażystą i fajne projekty same ciebie znajdują. Jak to zrobić? Warto, abyś oprócz edycji wideo był również dobry w tych rzeczach. Nie, nie żartuję. Pozwól, że wyjaśnię. Prawda jest taka, że gdy szukam osoby, której mógłbym oddać z pełnym zaufaniem jakiś projekt do montażu, to te umiejętności stricte związane z edycją wideo mają drugorzędne znaczenie, bo montaż po pierwsze w dużej mierze to rozwiązywanie problemów. Problemów ekipy, reżysera, produkcji, wszystkich tych rzeczy, które być może nie wydarzyły się poprawnie albo nie tak, jak sobie wszyscy wyobrażali. Drugi punkt. Tworzenie filmów to manipulacja. Dawkujesz informacje, emocje, tak aby widz został z tobą. I tutaj uważność, zwracanie uwagi na detale, inteligencja emocjonalna, empatia, wrażliwość to jest klucz. Jeżeli w dobie A I dalej chcesz mieć robotę, rozwijaj kompetencje miękkie.